Witam Państwa na konferencji prasowej po pierwszym meczu rundy play-off Energa Basket Ligi grupy Sierleccy Czarnych Słupsk z Kingiem Wilki Morskami Szczecin, zakończony wynikiem 93-69 dla Czarnych Słupsk. Jest z nami trener gości Arkadiusz Miłoszewski oraz zawodnik Cyril Langevin. Trenerze, poprosiłbym o kilka słów o meczu.
Gratulacje dla lidera po rundzie zasadniczej Czarnych Słupsk za wygrany pierwszy mecz serii playoff. Podsumowanie. No, wiedzieliśmy, znamy zespół z Słupska bardzo dobrze, już tych meczów obejrzeliśmy dużo. Taka ciekawostka, że zawsze grali mecz przed nami, wszystkie mecze, które skautowaliśmy naszych przeciwników, to zawsze grali z Czarnymi Słupsk i cały czas ich widzieliśmy i tak naprawdę wiedzieliśmy bardzo, bardzo, bardzo dużo. Natomiast no, walczymy ze swoimi problemami. Mamy te problemy, chciałem coś zmienić, chciałem zaatakować troszeczkę obroną, zmieniłem piątkę, jak Państwo widzieli. Niestety niektórzy zawodnicy nie dorośli jeszcze chyba do takiej serii play-off. Poobrażali się, nie wyszli skoncentrowani z ławki i no niestety nie wróciliśmy do meczu. Ta pierwsza kwarta zadecydowała o wszystkim. Próbowaliśmy też w swoim stylu wrócić, niestety czegoś zabrakło, tam chyba zeszło do 4 punktów, ale no niestety jak się wraca z takiej dużej przewagi, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Straciliśmy dużo sił przez to i to czwarta kwarta tak naprawdę to już było takie dobicie przeciwnika. Tak jak mówię, wtedy już wszystko nam gdzieś tam się rozsypało. Głównie sił, tak, zabrakło sił i motywacji. Dziękuję.
Cyril, your comment about the game?
We just got to stay together, like Coach said, in the locker room, and just stay together and keep fighting, and everything will unfold. It's a long series. We got a day to regroup ourselves and just get back to where we were. But like Coach said, just stay together.
<clears throat> Cyril mówi, że trzeba trzymać się razem. Trener w szatni im powiedział, że muszą dalej walczyć i nie poddawać się i grać razem jako drużyna. Mówi, że jest to długa jeszcze seria, to nie koniec i mają jeden dzień na odpoczynek i na przemyślenie swoich błędów. No i tak jak powtórzył jeszcze raz, że muszą trzymać się razem i walczyć. Czy są jakieś pytania?
Przemek Waśniowski, Gdańsk. Panie trenerze, znacie się jak łyse konie, mówiąc kolokwialnie, i to samo mówi trener Česnauskis. Czy w tej serii te zespoły się mogą czymś zaskoczyć jeszcze, jak pan uważa? Bo pewnie każdy trener coś tam ma z tyłu głowy, jakiś pomysł, który nie do końca wie, czy zrealizować, czy on jest słuszny i czy jest moment dobry, żeby spróbować czegoś innego.
Ja myślę, że wie pan co, w naszym przypadku to jest na pewno powrót do takiej dyspozycji fizycznej i przede wszystkim wyczyszczenie głów, bo to, co powiedziałem, Może tracę na tym, że jestem szczery, że mówię wam, jak jest, ale no, po prostu nie mogę sobie tu wymyśleć czegoś innego, żeby ochronić jakoś zespół albo siebie. Mamy problemy, z tymi problemami walczymy od początku sezonu. Myślałem, że troszeczkę się uspokoiło, ale dalej jest to samo. I ja myślę, że to jest najważniejsze. Wyczyszczenie głów, regeneracja fizyczna i czym zaskoczyć? Tym wyczyszczeniem głów i mocną siłą fizyczną będziemy próbowali zaskoczyć Czarnych Słupsk. Nie wiem, może trener Czesnauskis jeszcze nas czymś zaskoczy. Tutaj no wszystko to, co było w dzisiejszym meczu, to nic nas nie zaskoczyło. Tak? Wiemy, jak Czarni Słupsk grają i realizowali to, co do tej pory robili.
Dziękuję bardzo.
Co jeszcze?
Trenerze, mam pytanie o Jakuba Schenka. Tylko 10 minut w tym meczu to kwestia zdrowotna, czy jakieś inne problemy?
Nie, no Kuba jest zdrowy, wszystko jest okej. Nie wiem, no, rozdzieliłem tak minuty, ja nigdy nie patrzę, że tylko 10 minut. Może też w złym timingu troszeczkę go wpuszczałem, bo jak wchodził, to tam gdzieś traciliśmy jakieś punkty albo też robił jakieś straty, bo Kuba zagrał 10 minut i zrobił aż 3 te straty. No wiemy, że to jest energetyczny zawodnik. Tą drugą zmianę, jak go zdjąłem, bałem się, że troszeczkę poszedł tam w taki trash talking z Klasenem i chciałem to jak najszybciej zgasić. Być może można było mu troszeczkę tych minut dać więcej, ale zdrowy jest na pewno.
Trenerze, a co zrobić z tymi graczami, co się jako trener nazwał poobrażali? Czy można ich jakoś wrócić do rytmu na czwartek?
Wie pan co, wiadomo, że to jest mało czasu na to. Oczywiście będę próbował ze wszystkich znanych mi metod. No tutaj jak jestem szczery we wszystkim, to spróbuję akurat te metody zachować dla siebie, jakie będą.
Trenerze, straciliście 93 punkty, a zdobyliście tylko 69. To co jest większym problemem, ofensywa czy defensywa?
Wie pan co, ja nad tym cały czas debatuję, co jest ważniejsze, tylko że tak, straciliśmy 36 punktów w pierwszej kwarcie, 25 w czwartej. Środek meczu jest ok. Natomiast niestety jest to wszystko połączone, i ofensywa, i defensywa. To znaczy, jak grasz dobrze defensywnie, to atak ci łatwiej wychodzi. Jak w tym ataku ci wychodzi, trafiasz, to jesteś zmotywowany, żeby grać w defensywie i no, w obie strony jest ten problem, tak? Nie możemy trafić, a nie możemy obronić, tak? I to jest tak, że jedna i druga formacja jest bardzo, bardzo, bardzo ważna.
To na koniec jeszcze mam pytanie o Pawła Kiełkowskiego, bo mówi się, że play-offy to czas weteranów, a Paweł dzisiaj w ogóle nie wyszedł na parkiet, to spróbuje go jeszcze trener w czwartek czy trzeci?
Ja myślę, że Paweł na pewno będzie gotowy cały czas i jeśli tylko nadarzy się okazja i zadecyduje, żeby był w rotacji, to będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to wszystko. Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener gospodarzy Mantas Cesnauskis oraz zawodnik Mikołaj Witliński. Gratuluję wygranej, trenerze.
Dziękuję.
Poprosiłbym o kilka słów o meczu.
Dobry wieczór wszystkim. Bardzo ważna wygrana. Playoff zacząć od wygranej u siebie to jest bardzo ważna sprawa. Gratulacje dla mojej drużyny. Naprawdę graliśmy bardzo dobrze moim zdaniem. Mieliśmy oczywiście paru przystojów, bo czasami tak jest, kiedy za łatwo zaczynamy pierwszą kwartę i zrobiliśmy dużą przewagę, to później trochę zawodnicy tracą koncentrację, ale skupiliśmy się, wróciliśmy do swojej dobrej gry i cieszę się, ale to jest tylko pierwszy krok. Brakuje nam dwóch wygranych. Dziękuję.
Mikołaj, twój komentarz meczu?
Tak jak trener wspomniał, straciliśmy koncentrację, gdzie zaczęliśmy mecz bardzo dobrze, wykonywaliśmy założenia taktyczne, bardzo dobrze się dzieliliśmy piłką, mieliśmy 22 asysty, co jest bardzo dobrym wynikiem w takim meczu walki. Super, że udało się wygrać i w czwartek mamy kolejny mecz, w którym musimy się bardzo dobrze zaprezentować i walczyć. I tyle. No. Mały kroczek zrobiliśmy, a jeszcze przed nami dwa.
Czy są jakieś pytania?
Trenerze, czy ta koncentracja przez 40 minut to jest jedyna rzecz, którą chciał pan poprawić przed tym czwartkowym meczem?
To jest była najważniejsza rzecz, bo kiedy zaskoczyliśmy pierwszy kwart bardzo dobrą grą, moim zdaniem najlepszy offense graliśmy i w tym sezonie jedną kwartę. I później oczywiście sam byłem zawodnikiem i wiem, jak to jest, kiedy wygrywasz pierwszy kwart, jest bardzo łatwo, tobie wszystko przychodzi, to zaczynasz myśleć, że może tak łatwo będzie cały mecz. A Szczecin to jest dobrą drużyną, od razu wykorzystał nasze błędy, rozluźnienie i od razu wrócili. Tylko najważniejsza rzecz, poprawić koncentrację, moim zdaniem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Trenerze, ja bym chciał zapytać o to, co się wydarzyło przed meczem, bo odebrał trener statuetkę dla najlepszego trenera. Jak się trener z tym czuje jako trener debiutant na PLK?
Jak to możesz czuć po takim coś, nie? To jest coś wspaniałego i dzięki wszystkim trenerom, którzy za mnie głosowali, bo to jest najważniejsze, że dostać ja rozumiem, od dziennikarza, od kogoś, to, a to, że trenerzy, którzy rozumieją, doceniają twoją pracę, to jest dla mnie, jak dla debiutanta Ekstraklasy, coś niesamowitego.
A mam do siebie pytanie, Mikołaj, też, czy czujecie się mocniejsi od Kinga, powiedz, bo ten mecz to pod waszą kontrolą, okej, powiedziałeś, że straciliście troszeczkę koncentracji, ale wydaje mi się, że no, byliście cały czas jednak z przodu, kontrolowaliście, powiedz, czy czujecie się mocniejsi od nich?
Mocniejsi myślę, że nie, bo zespół ze Szczecina to jest bardzo dobry zespół i z pokorą musimy wziąć to zwycięstwo, które dzisiaj odnieśliśmy. Trener powiedział właśnie, że lepiej wygrać po ciężkim, zaciętym meczu w play-offie niż 20 punktami i po prostu nie czujemy się lepsi, ponieważ Szczecin jest bardzo dobrą ekipą i musimy podejść do następnego meczu z koncentracją i spokojem, że jakby nie jesteśmy faworytem mega tej serii i musimy udowodnić swoją wartość.
Dziękuję.
Dziękuję, to wszystko.